Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj zgodnie z zapowiedzią przychodzę do Was z testem nowości drogeryjnych, które to w większości kupiłam na promocji w Rossmannie, ale nie tylko. 99,9% kosmetyków mam już przetestowanych, nie licząc jednego super kultowego na YouTube produktu, jakim jest korektor. Jakim jest korektor Loreal Infaillible, na który się w końcu zdecydowałam. Kupiłam go akurat w eZebra i przyszedł do mnie wczoraj, także to będzie faktycznie pierwsze wrażenie. Jeżeli chodzi o temat moich włosów, bo wiem, że część z Was jest ciekawych, to o tym opowiem Wam w przyszły poniedziałek, bo to, co teraz widzicie, to absolutnie nie jest ostateczny efekt. Dlaczego? To w poniedziałek. Ale zanim przejdziemy właśnie do tego filmu, to dum dum dum, autopromocja. Kochani, chciałabym Was tutaj na YouTube serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, ponieważ w piątek o godzinie 19 lub 19:30 tutaj Was poproszę właśnie o wyrażenie swojej opinii na Instastory. Na moim Instagramie będzie live i będzie to okazja, żeby ze mną po prostu pogadać i żebym ja mogła się kolejny raz powymądrzać. Także gorąco Was zapraszam, ja dosyć często na Instagramie robię te live'y, w ogóle na Instagramie, jeżeli ktoś ochotę ma mnie poznać, że tak powiem, bardziej prywatnie, pogadać i w ogóle, to ja jestem na to bardzo otwarta i właśnie na Instagramie, Instagram jest tym miejscem, gdzie można to uczynić. I mam już nałożoną bazę na powieki, jest to baza z Essence, przypomnę, że ja niczym bazy nie przypudrowuję. No i paletka, słuchajcie, Miss Lily od Lovely. Ja nie ukrywam, że nie znoszę cieni marki Lovely i dlatego jak tylko wyszła ta paleta, stwierdziłam, że nie. <laughs> Po prostu nie, nie kupuję jej w cenie regularnej, choćby nie wiem co. Choćby mnie ciekawość zżerała i choćby YouTube krzyczał genialna, tym razem genialna. No ale jak już kosztowała 16 zł, to stwierdziłam, że czemu nie. I muszę przyznać, że ta paleta jest taka dosyć standardowa, jeśli chodzi o kolorystykę. Choć ma być to, jakby ktoś miał wątpliwości, zamiennik Norviny Anastazji. Użyjcie wyobraźni. I faktycznie mamy tutaj taki jeden cień, który jest bardzo podobny do Norviny. I o ile w Norvinie ten cień nie sprawdził mi się w ogóle, o tyle w tej paletce sprawdził mi się szalenie. To jest cień, który mogliście zobaczyć u mnie na powiece właśnie w holu z Rossmanna. On jest taki niebiesko jakiś i muszę przyznać, że ten cień zrobił na mnie ogromne, ogromne wrażenie. Chciałabym dzisiaj zrobić w ogóle taki makijaż różowawy, ponieważ takich makijaży bardzo dawno u mnie na kanale po prostu nie było.
I też ja się dawno na różowo też nie malowałam. I zacznę tutaj od cienia z kwiatuszkiem, od brązu. I od razu Wam powiem, że ja nie jestem w stanie porównać tej paletki do tych poprzednich paletek z Lovely, ponieważ ja się wszystkich tych paletek po ludzku pozbyłam, bo były one dla mnie tak daremne, że szkoda było mi miejsca na nie. A jak wiecie, jeżeli oglądacie mnie dosyć regularnie, to ja sobie narzekam na brak miejsca. Wiecie, problem pierwszego świata, pani z internetu nie ma miejsca na swoje kosmetyki, ale no niestety, taka jest prawda. Kiedyś jak oglądałam dziewczyny, które pokazują całe pokoje z kosmetykami, to nie tylko te dziewczyny, wiecie, profesjonalne, które się tym zajmują jeszcze dodatkowo zawodowo, to sobie myślałam, że mają coś z głową, a teraz po prostu w jakimś stopniu je rozumiem, bo gdybym przechowywała te wszystkie produkty, to mogłabym potem sobie nagrywać makijaż bublami, no miałabym dużo większe pole manewru, którego po prostu teraz nie mam. Więc nie jestem w stanie ich porównać, mogę tylko się opierać na swoich wspomnieniach. No i pierwsze co, myślę, że już teraz widzicie, to to, że nie przypominam sobie, żeby w jakiejkolwiek palecie, tu mi się w ogóle robi zajada, żeby w jakiejkolwiek poprzedniej palecie Lovely był cień, który nakładam na mokrą, nieprzypudrowaną bazę, pędzlem, wiecie, z Allegro, gdzie set kosztuje 15 zł, robić myk, myk i zobaczcie, jaki mamy pigment i jak cień przede wszystkim łatwo się rozkłada. On oczywiście nie jest jeszcze roztarty, ale no nie przypominam sobie takiej sytuacji z poprzednich palet. Właśnie te cienie dla mnie były daremne, właśnie się nie rozcierały, nierówno przyklejały i tak dalej. No a tutaj moim zdaniem ten problem totalnie nie występuje. Wiem, że wiele z Was kupiło tą paletę, wiem, że wiele z Was zastanawia się jeszcze nad zakupem tej palety, bo wszak ta promocja nieszczęsna w Rossmannie trwa do 30 września, zakładając, że cokolwiek jeszcze gdziekolwiek zostało. Piszcie koniecznie pod tym filmem, czy właśnie macie tą paletę i jaką macie opinię na jej temat. Ja muszę przyznać, że jeżeli mam być tak w 100% szczera, to nie jest to paleta porywająca. Nie jest to coś, co by mnie zwaliło z nóg, ale naprawdę jakością przebija pozostałe palety z tej marki i uważam, że jest w ogóle, abstrahując od ceny, od marki i tak dalej, naprawdę przyzwoitą paletą. Też ostatnio właśnie naszła mnie taka refleksja, może to jest też kwestia wyboru przeze mnie palet i cieni, ale wydaje mi się, że przestaje atutem paletek być fakt, że są dobrze napigmentowane. Wydaje mi się, że już większość produktów na rynku, jakichś takich w miarę przyzwoitych marek, sięgnę teraz po ten jasny do rozcierania, jest dobrze napigmentowanych. Wydaje mi się, że teraz taki wyznacznik dobrych cieni, dobrych produktów, to powinien być nie tylko pigment, ale też właśnie łatwość aplikacji, Formuła, to czy cień łatwo się rozprowadza i tak dalej, i tak dalej. Bo pigment, powiem Wam, że mówię, no ja jakoś ostatnio co praktycznie mam w łapkach, to jest już dobrze napigmentowane i już mnie trochę, osobiście mam już odrobinę przesyt zachwytów pod tytułem wow, jaki pigment, bo nie widzę już po prostu na YouTubie cieni, które nie byłyby w ogóle napigmentowane. Ale też przyznaję się, że omijam filmy z marką Makeup Revolution, która słynęła z tego, że tam pigmenty ginęły. I rozcieram sobie tym jasnym cieniem tak dosyć niedbale ten brąz. I on, owszem, w jakimś stopniu, możemy powiedzieć, że zanika, no ale to jest też normalne. Ale zobaczcie, jak ładnie on się nam rozmglił. Kurczę, no to jest akurat trochę droższy pędzel, bo jest z Inglota, ale myk, myk, kilka naprawdę niedbałych ruchów i już nie wyglądam, jakbym miała dwie ciemne plamy koloru na powiece. No ja bym tutaj już nic więcej na tym momencie nie dokładała. Odetnę sobie cut crease, no a potem cała część zabawy. Ok, cut crease odcięte. I teraz sięgnę po cień z oczkiem, taki jasno-różowy. To ma być cień, tak mi się przynajmniej wydaje, jeden z tych tak zwanych foliowych. I płaski pędzelek, mój ulubiony, także z Allegro. I nałożę go od kącika wewnętrznego. Muszę przyznać, że ten cień jest bardzo ładny. Taki mieniący się na różowo, lekko brzoskwiniowo, z jakimiś jakby drobinami, tylko liczba tych drobin jest stosunkowo mała, przez to wygląda to moim zdaniem subtelnie, a nie ani dyskotekowo, ani tym bardziej kiczowato. I teraz sięgnę po ten cień. On jest mniej błyszczący, różowy, taki troszeczkę bardziej chłodny. Mam nadzieję, że wy to w ogóle widzicie. I widzicie, jak ja dźgam te cienie, to one się w jakimś stopniu tam sypią, nie wiem, pylą w tej palecie, ale nie jest to nic absolutnie nadzwyczajnego. I nakładam sobie ten cień dalej. I ten cień, podobnie jak ten poprzedni, jest taki niby w palecie różowy, a zobaczcie, na powiece moim zdaniem, albo mamy takie do kitu światło, wypada dużo bardziej brzoskwiniowo, jak w palecie. I teraz sobie właśnie pozacieram elegancko te granice. Teraz sięgnę po ten matowy, chłodny brąz. I jedyne co, to widzę, że ten cień, jak jest nakładany na ten poprzedni, to minimalnie tutaj się wytraca, czyli pewnie te cienie w rzeczywistości są takie suchawe. Ma plusy i minusy zarazem. Bo z jednej strony łatwo przechodzą w siebie, a z drugiej strony trzeba więcej się namachać. W ogóle powiem Wam, że te cienie za bardzo się nie sypią. Nie osypują w sensie. A ja nie strzepuję przecież nadmiaru ich z pędzla. Obawiam się, że moje naturalne rzęsy nadal nie nadają się Więc będziemy kleić sztuczne. Yeah. Ale teraz czas oczyścić sobie potencjalny jakiś tutaj osyp i nałożyć pielęgnację. Ukrywam, że ostatnio nakładam tyle różnych produktów na twarz pod make-up, bo testuję, ale bardzo dobrze też mi się sprawdza ten turbo drogi olejek z Sampar. To jest Oils in One. Znowu jakby spodobało mi się nakładanie takich formuł właśnie oleistych pod krem. Kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, bardzo długo zamiast w ogóle kremu używałam oleju marula. Nałożę sobie krem pod oczy z Purito niezmiennie. A na twarz dzisiaj, bo też używam dwóch teraz wymiennie produktów, ale dzisiaj nałożę z aquayo krem. Ale powiem Wam, że też stosowałam i testowałam jeszcze za czym dostałam ten krem. Ten produkt, który mam od jakiegoś czasu, czyli taką galaretkę, to jest koreański produkt. I co ciekawe, ta galaretka też dobrze się spisuje pod makijaż, bo byłam ciekawa, czy to w ogóle może się udać. To jest po prostu gel cream. Zostawię Wam jakby co linki też do tych produktów w opisie. Jak mi te moje rzęsy nie zaczną rosnąć, to ja tutaj osiwieję, a Wy razem ze mną. A jeszcze będziemy to poprawiać, ale je przykleiłam. Jest sukces. Trwało to pół godziny. Także wiecie, taki szybki make-up, kiedy się śpieszysz, żeby wyjść z domu, nie? Podkład Bourjois. Podkład, który ledwo się pojawił, jak już został okrzyknięty absolutnym hitem internetu. Ja go kupiłam jeszcze za czym tym hitem został okrzyknięty, więc niejako była to inwestycja w ciemno. I dobrze, bo pewnie teraz jak już wszyscy o nim gadają, to pewnie bym stwierdziła, że go nie kupię. Mój kolor to jest 110 Light Vanilla. I powiem Wam, że jak go pierwszy raz nałożyłam, to naprawdę to jeszcze było przed tymi recenzjami, to mówię, aha, to będzie hicior. I niewiele się pomyliłam. Po pierwsze, kolor jest prześliczny. Jest jasny, jest ładny, jest lekko żółtawy, naprawdę. Ma bardzo ładny ten kolor. Podkład jest dosyć, jak widzicie, płynny, dosyć plastyczny i naprawdę po pierwszym jego użyciu już byłam nim zachwycona. No a teraz Wam to spróbuję zaprezentować na mojej twarzy. Gąbka z Glam Shopu, już lekko przeschła, no bo tymi rzęsami się bujałam 5 lat. I lecimy. Kolor podoba mi się, tak jak mówię, szalenie, pomimo tego, że jest bardzo jasny i koresponduje z moim ciałem, szyją, to jednocześnie nie jest trupi. Podkład jest dosyć plastyczny, czyli bardzo ładnie i łatwo się rozprowadza. Ma przyjemne, mokre wykończenie i muszę Wam przyznać, że jak na te wszystkie hity internetu, jeśli chodzi o podkłady, to chyba ten jest najlepszy. Dodatkowym atutem tego podkładu z Bourjois jest to, że faktycznie ma bardzo fajne krycie i nałożone w miarę cienką warstwą. Naprawdę to krycie gwarantuje i nie ma sensu dokładania go więcej. Oczywiście w moim przypadku nie ma sensu. Natomiast jego minusem, ja w końcu nie kupiłam tego korektora, ja myślałam, że ja go zamówiłam, ale ja w końcu go nie kupiłam, bo stwierdziłam, że jego cena już w ogóle jest od czapy. Natomiast minusem tego podkładu z Bourjois jest jego cena regularna. Uważam, że jest ona z kosmosu. Podkład kosztuje 72 zł w Rossmannie. Na promocji w Rossmannie można było go kupić za 35, czy można go kupić? A w Cocolita przez wszystkie pozostałe dni można go kupić za 39. Ja uważam, że ten podkład po prostu wygląda rewelacyjnie. Ja Wam się spróbuję przybliżyć, tylko żeby były te ciepłe tony, bo no właśnie, może ja się przybliżę po prostu do aparatu, bo powiem Wam, jak zobaczyłam siebie na zbliżeniu w tym podkładzie Eveline, to mówię, Boże, jak to wygląda, a to oczywiście jest złudzenie. Mam nadzieję, że te ujęcia, które teraz Wam serwuję, to ta twarz wygląda lepiej, jak w przypadku Eveline. I lecimy z jedynym produktem pod tytułem Pierwsze Wrażenia, czyli nowy korektor L'Oreala. To jest taka ciekawostka, bo ten korektor jest też porównywany bodajże do Hudy. Mi Huda zupełnie się nie sprawdza, ale z drugiej strony sprawdzają mi się produkty polecane przez Agnieszkę Janoszkę, czyli dim, więc w końcu stwierdziłam, że go kupię. Wybrałam kolor, teraz go zaraz nie odkręcę. Wybrałam kolor, jaki wybrałam? 322 Ivory. I też bardzo jestem ciekawa, czy miałyście ten korektor i jak on u Was się sprawdza. Ja go na początek nałożę tak faktycznie dosyć mało, jak na siebie. I tą krótszą gąbeczką, znaczy krótką jej częścią, zacznę go rozprowadzać. Faktycznie. No, kolor jest naprawdę jasny. Mam nieodparte wrażenie, że jest odrobinkę chyba nawet przyjasne. A korektor przypomina mi właśnie podkład z tej samej serii, czyli jest dosyć pudrowy, moim zdaniem. No ale dobra, wklepujemy dalej. No i trzeba było mi nie ulegać i go nie kupować. Niestety korektor jest dla mnie za suchy, za pudrowy. Ja mam dobrze nawilżone okolice pod oczami. A to, co tutaj się zadziało, po prostu wygląda jak z jakiegoś koszmarku. Nałożyłam go naprawdę mało, gąbką, w którą ileś wsiąkło, a tutaj to się, no to po prostu wygląda to okropnie. To się w ogóle tutaj waży. Zaraz Wam się przybliżę, żeby Wam to pokazać. Mam nadzieję, że Wy to zobaczycie w ogóle. Się wszystko zważyło. No wygląda to okropnie. Już nie wspomnę, że to krycie przy tej warstwie wcale nie jest piorunujące. No wyglądam, słuchajcie, jakbym nałożyła coś bardzo, bardzo, bardzo suchego.
Więc poratuję się korektorem marki Klairs, to jest korektor koreański, który ostatnio jest bardzo przeze mnie lubiany, bo on jest taki kremowy. Jest przeze mnie lubiany właściwie najczęściej jako drugi korektor. On jest sporo ciemniejszy, ale dobrze będzie tutaj korespondował z podkładem. I mam nadzieję, że to uratujemy. Jak nie, no to musiała to w cholerę zmyć. Nawet na nosie, słuchajcie, tutaj gdzie mam to takie zasinienie, jak nałożyłam ten korektor z L'Oreala i potem dotknęłam gąbką, to on się w ogóle odkleił. A podkład z Bourjois tymczasem sobie zastygł. Dobra, ten korektor z Klairs bardzo ładnie uratował sytuację. Może nie tak super ładnie, ale uratował. Ale testu tego korektora jako tako nie widzieliście u mnie na kanale, bo jakoś on mi się nie wpisywał w żaden film. I teraz pojedźmy sobie, wiecie czym, konturkiem. Konturek z Kobo. Już sobie kupiłam nowe opakowanie, bo to już mi się kończy. Najciemniejszy produkt. Ok, nasza baza pod późniejszy bronzer jest zrobiona. Teraz czas na pudry. Jeden Wam dobrze znany i drugi nowy. I ten dobrze znany to jest oczywiście Inglot HD 43 pod oczy. I teraz czas na nowy puder z Inglota. Ten, o którym już Wam wspominałam, że to jest po prostu hit hitów. To jest puder Stay Hydrated. Słuchajcie, już są osoby, które go kupiły z mojego polecenia. Pozdrawiam. Ja mam go w kolorze 201. Tutaj jest lusterko i patrzcie. Tu się dzieje magia formułowo. I dlatego pudru porzuciłam puder z Golden Rose, bo to, jak ten puder się zachowuje na twarzy, powoduje, że ten z Golden Rose może się schować. No, tylko że ten puder, w związku też z akcją ratowania oceanów, kosztuje 62 zł. Także no tutaj ta cena jest zdecydowanie wyższa. To jest najjaśniejszy kolor, czyli tak jak powiedziałam 201. Słuchajcie, to jest w ogóle cud, jak on współgra z gąbką, jaką on ma formułę. Ja powiem Wam, że ja nie używałam nigdy tak dobrego pudru. Naprawdę. Teraz czas na bronzer. I tutaj właściwie nic nowego. Może to już zrobię poza kamerą, żeby przyspieszyć. Bronzer z Bell, ten Fresh Bronze Powder i róż z... latający róż z Felicei w kolorze 111. Tylko zaraz sobie rozetrę, poprawię rzęsy.
Poprawię tutaj górną krawędź, zasadniczo już kończymy, nie? Cały czas mam wrażenie, że jeszcze o jakimś kroku zapominam, bo jakimś nowym produkcie. Moi Państwo, skończyłam. I najpierw powiem Wam o tym pisaku do brwi z Lovely. Ja już to gdzieś mówiłam. Dla mnie to jest produkt do kitu. Zobaczcie, on się wgryza w skórę, potem nie idzie tego zmyć na jakiś taki tatuażowy kolor, ciemny. Ani w gruchę, ani w pietruchę. Nie nabiera się to na tą końcówkę. No dla mnie generalnie ten produkt, patrzcie, tu cały czas mi jedna rzęsa rośnie w dół. I wszystkie mi france potrafią wypaść, a ta, co rośnie w dół, nie. Dla mnie ten produkt to jest porażka, najdelikatniej mówiąc. Na usta nałożyłam błyszczyk Eveline Cosmetics Extreme Shine Lip Gloss, czyli to są te nowe błyszczyki w kolorze 03. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Mam nadzieję, że rzęsy ostatecznie od góry nie wyglądają źle. Jeżeli miałabym, nie wiem w ogóle jak na waszych odbiornikach, ale w moim lusterku, to muszę przyznać, że efekt końcowy podoba mi się bardzo. I tak szybciusieńko podsumowując produkty, to powiem tak. Za 3 dychy, za 16 zdecydowanie, albo na jakiejś po prostu promocji. Myślę, że ta paletka jest naprawdę warta zainteresowania. Choć wiecie co, tak między Bogiem a prawdą 3 dychy to nie 5 dych. A po tyle mamy kolejne dobre paletki z właśnie Eveline. Więc właściwie może i za 3 dychy. Na pewno nie żałuję jej zakupu i jak na razie ląduje w moim kufrze i jak na razie plan jest taki, że będę z niej korzystać. Naprawdę mi się te cienie podobają i formułowo, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o podkład, bardzo mi on przypadł do gustu. Faktycznie też na mojej twarzy on jest w miarę trwały. Nie wiem, czy jest szalenie długotrwały, bo też przyznaję, że nie testowałam go w jakichś ekstremalnych warunkach, ale zdecydowanie ja również ten podkład polecam. Dum. Korektor, gdzie jest mój wspaniały korektor, jest porażką i go zdecydowanie nie polecam. Mój puder pod oczy, no to wiadomo, że zawsze. Puder z Inglota, kochani, no niestety to jest hit. Moim zdaniem to jest hit, to jak on utrwala, ale jak on wygląda, no dla mnie to jest po prostu marzenie. Więc jeżeli ktoś z Was szukał właśnie takiego pudru, który nie wysuszy tej skóry, który nada taki bardzo ładny wygląd, wygładzi, nie będzie, no to jest po prostu marzenie. No ja tutaj mogłabym epopeję, to na pewno będzie w ulubieńcach września, więc ja jeszcze o tym pudrze będę gadać na kanale od cholery i ciut ciut. Pisak do brwi z Lovely śmieć, totalny, błyszczyk, bardzo ładny. I to chyba wszystko. Także tak to się prezentuje. Czekam na Wasze komentarze, czy Wy właśnie miałyście te nowości, jak one u Was zdają egzamin. A ja Was żegnam i idę to cudo montować, bo ono musi być dzisiaj na dzisiaj, czyli dzisiaj jest środa, także uciekam. Jeszcze zerknę sobie do rosołu, szumowinę zdejmę. No i do zobaczenia do kolejnego filmu. I denerwuje mnie ta dolna rzęsa. Całuję. A, może Wam się przybliżę, co?
Ja zawsze robię jakieś takie durnowate miny, ale nie, naprawdę mi się podoba.